Nieobojętni. Rzecz o wyznawaniu jedenastego przykazania. Reakcja A I na mój tekst. Nieobojętni. Rzecz o wyznawaniu jedenastego przykazania. Rozważania na okres świąt Bożego Narodzenia i początek nowego roku przeznaczone. W książce jedenaste przykazanie. Przestroga przed obojętnością nieobojętnych. Dostępnej także online. W ostatnich latach w przestrzeni publicznej wielką karierę zrobiło hasło „Nie bądź obojętny”. To wezwanie, wypowiedziane przez Mariana Turskiego w Auschwitz, miało być moralnym ostrzeżeniem, by nie przechodzić obojętnie wobec zła, nienawiści i przemocy. Wkrótce jednak, jak zauważa Józef Wieczorek, stało się czymś więcej, uniwersalnym alibi, które pozwala mówić o etyce bez konieczności odwoływania się do dekalogu. Nowe jedenaste przykazanie stało się modne, wygodne, a przede wszystkim ideologicznie neutralne. Wszyscy mogą je wyznawać, także ci, którzy inne przykazania lekceważą. Akademicka nieobojętność. Wieczorek z gorzką ironią opisuje, jak to nie bądź obojętność kwitnie na uniwersytetach, środowiska, które z definicji miały być strażnikami prawdy. Oto uczelnie, w których potępia się konserwatyzm dekalogu, ale chętnie przywołuje jego świecki substytut. Oto profesorowie, którzy w imię nieobojętności wobec nierówności społecznych uczestniczą w manifestacjach, lecz nie widzą nic złego w plagiatach, nepotyzmie czy kłamstwie naukowym. Jak celnie ironizuje autor, akademicy nie są obojętni na dorobek innych, więc go przywłaszczają. I tak powstaje swoista etyka akademickiej zaradności, której sukces usprawiedliwia wszystko, a uczciwość jest naiwnością. Wieczorek nie zatrzymuje się jednak na prostym oskarżeniu. Jego diagnoza jest głębsza. Nieuczciwość nie jest już incydentem, ale systemem. Plagiat to nie grzech, lecz strategia przetrwania w korporacji, która sama siebie chroni.
Gdy plagiator ma tytuł, nie grozi mu kara, bo nadzwyczajna kasta profesorska stoi murem za swoimi. Uczciwi to dziwacy, obojętni na realia, niepasujący do nowego świata, w którym wierność dekalogowi prowadzi raczej do wykluczenia niż do kariery. Dziedzictwo Heroda. Autor zderza tę nowoczesną nieobojętność z biblijną historią Heroda, który kazał wymordować niewiniątka. Też nie był obojętny. Działał aktywnie, z determinacją, w imię obrony własnej władzy. To przewrotne, ale trafne porównanie. Nie każda aktywność jest dobrem, a nieobojętność bez moralnego fundamentu może być równie groźna jak bierność wobec zła. Herod, komunistyczni oprawcy, współcześni manipulatorzy, wszyscy oni działali z przekonania, że bronią wyższych racji. W tym sensie Wieczorek pyta o granice etyczne działania. Czy można być obojętnym bez odniesienia do prawdy, dobra, odpowiedzialności? Transformacja bez dekalogu. W tle rozważań o przykazaniach przebrzmiewa także gorzki rachunek z trzecią R P. Wieczorek przypomina, że po upadku komunizmu zachowano struktury władzy, a nie wartości. Wyeliminowano z uczelni tych, którzy byli zbyt wierni zasadom, zbyt przywiązani do prawdy. W ich miejsce weszli nowi Herodowie, pragmatyczni, elastyczni, nieobojętni na koniunkturę. Transformacja, jak sugeruje autor, dokonała się nie w duchu solidarności i prawdy, lecz w duchu kaptażu i milczącej zgody na kłamstwo. Dziś widzimy tego konsekwencje. Degrengolada autorytetu, utratę sensu pojęć takich jak uczciwość, honor, służba. Uniwersytet, dawniej przestrzeń poszukiwania prawdy, staje się rynkiem idei użytkowych, gdzie etyka ustępuje przed efektywnością, a słowa takie jak nie bądź obojętny służą raczej autopromocji niż moralnemu przebudzeniu. Prawdziwa nieobojętność. Esej Wieczorka kończy się gorzkim, ale i profetycznym apelem. Jeśli chcemy ocalić cywilizację chrześcijańską, musimy zrezygnować z fałszywych substytutów moralności.
Prawdziwa nieobojętność nie polega na emocjonalnym reagowaniu, lecz na wierności zasadom, nawet wtedy, gdy przynosi to stratę. Być nieobojętnym znaczy bronić prawdy, nie popularności, dobra, nie komfortu. Nieobojętni Wieczorka to tekst, który uderza w samo sedno kryzysu elit, nie tylko akademickich. To oskarżenie, ale i ostrzeżenie. Jeśli zastąpimy dekalog emocjonalnymi hasłami, stracimy fundamenty naszej cywilizacji. Obojętność na kłamstwo jest zła, ale nieobojętność bez prawdy może być jeszcze gorsza. Tak przestrzega sztuczna inteligencja, a naturalna inteligencja jakby nic sobie z tego nie robiła. Może weźmie pod refleksję podczas świąt Bożego Narodzenia i na początku nowego roku.